O, kiedy wiersze staną się monetą, cóż to za rozkosz wtedy być poetą.
Zapytajcie Artura. Daję słowo, nie kłamię, ale było jak ulał. 6 słów w tym telegramie. Zaczarowana dorożka, zaczarowany dorożkarz, zaczarowany koń. Zadrżałem. Druga w noc. Pocztylion stał jak pika. I urosły mi włosy do samego śmietnika. Zaczarowana dorożka? Zaczarowany dorożkarz? Zaczarowany koń? A może rzeczywiście zgodziłem. Zapomniałem. Przez miasto prowadził mnie Artur i Leonard. A to nie takie proste, gdy noc zielono, szalona. Bo trzeba, proszę Państwa, przez cały nocny Kraków.
Nocne wypychanie ptaków, nocne gorsety Kolumbia, nocny tramwaj, nocna trumna, nocny fryzjer, nocny rzeźnik, nocne tańce Wieczystego, nocna strzałka przy kościele, słowem nocni przyjaciele, wieczny wiatr i wieczna noc, ale w knajpie dorożkarskiej, róg kpiarskiej i kominiarskiej idzie walc zadany słon i przemawia mistrz Onoszko. Póki dorożka dorożką, koń koniem, dyszel dyszlem, póki woda płynie w Wiśle, jak tutaj wszyscy jesteście, zawsze będzie w każdym mieście, zawsze będzie choćby jedna, choćby nie wiem jaka biedna, zaczarowana dorożka, zaczarowany dorożkarz, zaczarowany koń.